Przyszedł marzec, a wraz z marcem nasze polecane dla Was zestawy do e-sportu.
I tutaj podkreślam, optymalizowane właśnie pod esport.
Na samym początku poproszę Was o łapeczkę w górę, jeżeli doceniacie naszą comiesięczną serię z polecanych zestawów do e-sportu. No i co, od czego zaczynamy?
No od tego, że będą duże zmiany i w zestawach, i w naszej procedurze, w naszym jakby cyklu, o tym na koniec dopowiemy, więc czekajcie do końca, bo warto. Natomiast chciałem od razu odnieść się do premiery, która być może będzie na dniach względem tego, kiedy oglądacie ten odcinek, nowych kart graficznych A M D. No oraz też Nvidia, ale na to, na to chyba już nikt w tej chwili nie czeka. Zobaczymy, co będzie. Na tej podstawie może faktycznie na kwiecień zaproponujemy zupełnie coś nowego. Ale tymczasem faktycznie przejdźmy do tego, co Was najbardziej interesuje, czyli ten najtańszy polecany zestaw do e-sportu.
Zaczynamy w takim razie od najtańszego zestawu.
To właśnie powiedziałem. Tak jest.
Bardzo mnie to, bardzo mnie to cieszy.
Najtańszy zestaw do e-sportu tym razem jest nieco droższy. Nieco droższy, bo stwierdziłem, że po prostu warto. Warto dopłacić, bo zyskujemy dziesięć, piętnaście, nawet dwadzieścia procent w niektórych grach wydajności, dokładając pięć do dziesięciu procent ceny.
Okej, czyli ile dokładamy?
Dokładamy jakieś sto pięćdziesiąt złotych do karty graficznej, chociaż zmiany są też w procesorze. Przypominam, przedtem była to i trójeczka, był Ryzen jeszcze wcześniej, natomiast przeszliśmy na i trójeczkę, zostajemy na i trójeczce, mamy teraz czternastą generację, troszkę jeszcze wyższe taktowania, a cena jest jeszcze niższa, więc po prostu się opłaca. Niestety Ryzeny nadal są bardzo drogie, a płyty do Inteli potaniały, po prostu się opłaca. Więc mamy i trójeczkę czternaście tysięcy sto H.
Okej, a karta graficzna?
Tutaj właśnie też jest ta druga duża zmiana, przedtem był Radeon sześć tysięcy sześćset, a teraz mamy siedem tysięcy sześćset i to jest naprawdę, ta siódemka z przodu dużo daje. To jest nowsza generacja R D N A trzy, no i mamy praktycznie trzydzieści procent więcej F P S-ów w niektórych grach.
Okej. Dobra, żeby to wybrzmiało, dokładamy faktycznie około te sto pięćdziesiąt złotych względem tych zawsze najtańszych przez nas prezentowanych zestawów, ale zyskujemy naprawdę wiele i po prostu nie opłaca się, bardzo nie opłaca się obcinać tych stu pięćdziesięciu złotych, żeby zaoszczędzić.
Dokładamy dwie stówki, bo jeszcze zasilacz dodałem mocniejszy, bo ta karta też pobiera więcej energii. Mamy też troszeczkę lepszą obudowę, bo przedtem był ten Waco polecany chyba, albo któryś jeszcze inny, gdzie te wentylatory były R G B, ale tylko R G B.
Okej.
I jedyne, co można było sterować, to prędkość wentylatorów, co też zmieniało jasność podświetlenia, także absurd totalny. Ja tutaj postawiłem tym razem na zwyczajną, ale bardzo dobrze wentylowaną obudowę, cztery wentylatory bez podświetlenia. No i chłodzenie też mamy fajny model od Savio. Niedawno mieliśmy okazję te, te chłodzenia testować i to faktycznie w tej cenie no, robi po prostu robotę.
No dobra, kwestia wydajności najtańszego zestawu?
No to tak, widzicie w tej chwili na wykresach jest no naprawdę dobrze, zwłaszcza w Call of Duty. Tutaj mamy no duży, kolosalny wzrost wydajności względem sześć tysięcy sześćset Radeona. Ogólnie Radeony bardzo dobrze się sprawdzają w właśnie Call of Duty, natomiast nowsza generacja zdecydowanie jeszcze wyprzedza tutaj i no realnie te sto czterdzieści cztery klatki, czy nawet więcej, okolice dwustu jesteśmy w stanie w niektórych miejscach, lokalizacjach osiągnąć. Także przyrost jest znaczący. C S Fortnite bez problemu wykorzystacie monitory dwieście czterdzieści herców, zresztą taki monitor też będziemy Wam polecać. Ale zanim monitor, może peryferia.
No to peryferia.
Zestawienie peryferiów zaczynamy oczywiście od myszki. Jest to myszka Krux Plasma Wireless. Moi drodzy, myszka bardzo budżetowa w stosunku do tego, co oferuje. Ponieważ jest to myszka za sto dwadzieścia dziewięć złotych, myszka bezprzewodowa o łączności Bluetooth pięć zero i dwa przecinek cztery gigaherca z sensorem, który co prawda może nie jest topowy, jeżeli chodzi o rozwiązania e-sportowe, bo jest to sensor trzydzieści trzy jedenaście, natomiast jest to sensor, który zdecydowanie wystarczy na pewno do entry level i nawet do takiego troszeczkę bardziej zaawansowanego poziomu gier e-sportowych. No, jeżeli jesteśmy już znacznie bardziej wymagającym graczem e-sportowym i wkraczamy na przykład już na proscenę, no to faktycznie wtedy e, warto byłoby się zastanowić nad troszeczkę lepszą myszką, ale jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę ze sportem, to myślę, że ten Krux będzie super rozwiązaniem.
No, cena jest naprawdę dobra. Podobnie widzę z klawiaturą.
Tak. Jeżeli chodzi o klawiaturę, tutaj klawiatura za dwieście czterdzieści dziewięć złotych i uważam, że do tego pułapu cenowego no naprawdę trudno szukać tak dobrej konkurencji, a mianowicie mówię tutaj o Dark Projectie, Onion Knight, klawiatura, która naprawdę szczyci się super wyciszeniem, bardzo dobrą pracą, bardzo dobrymi switchami. Wygląda hmm, kontrowersyjnie, bo jedni ją uwielbiają, drudzy raczej mówią, że no przydałoby się tam troszeczkę więcej smaczków. Dla mnie smaczkiem jest na przykład ta cebulka na Escape'ie, no i faktycznie ten Onion Knight tutaj się wpasowuje idealnie w tę szatę graficzną wtedy. Natomiast już żarty na bok, uważam, że to jest naprawdę świetny produkt, absolutnie świetny produkt, zwłaszcza biorąc pod uwagę cenę dwieście czterdzieści dziewięć złotych, to jest absolutna deklasacja konkurencji pod kątem tego, co ta klawiatura oferuje.
I faktycznie w e-sporcie nie dałoby się pograć na tańszej klawiaturze. Wpływałoby to na osiągi?
No oczywiście, że tak. Chcesz być szybszy, chcesz być lepszy, chcesz mieć refleks kota prawdziwego?
No okej.
Onionajcik.
No i pewnie jeszcze pachnie tam cebulą.
No oby nie. Natomiast jeżeli chodzi o słuchawki, tutaj całkiem świeże odkrycie, mianowicie słuchawki od marki Trust. Słuchawki bardzo lekkie, całkiem dobrze wyglądające, naprawdę ich design zdecydowanie do mnie przemawia. W tej chwili na ekranie widzicie kolorystykę białą, ale są też dostępne inne kolory. No i przede wszystkim słuchawki, które grają naprawdę przyzwoicie. Pozycjonowanie w dźwięku w grze jest na bardzo dobrym poziomie, ale przede wszystkim też szczycą się bardzo przyjemnym mikrofonem i to wszystko w cenie stu pięćdziesięciu złotych. Naprawdę dla mnie super rozwiązanie, jeżeli chodzi o słuchawki do e-sportu. Co, nic nie powiesz? Zagadałem cię, co?
Aha. Zestaw peryferiów za nami, czas na monitor.
Monitor po raz kolejny powraca od A O C, A O C, nigdy nie wiem, jak do końca to powiedzieć.
Okej.
W każdym razie jest to model dwadzieścia cztery G dwa Z E, czyli model, który ma matrycę oczywiście tą nowego typu I P S, czyli nie tylko I P S, ale po prostu też szybszy I P S. Faktycznie tutaj czas reakcji tych matryc z roku na rok się poprawiał i teraz jest naprawdę bardzo przyzwoity i no, niski po prostu.
Mhm.
Więc nadąża za odświeżaniem, które tutaj wynosi dwieście czterdzieści herców.
Okej.
I w tej cenie, czyli sześćset chyba tam pięćdziesiąt złotych mniej więcej było, sześćset dziewiętnaście złotych widzę, no to to jest naprawdę sztos. Mieć dwadzieścia cztery cale i to chyba nawet, no dwadzieścia cztery cale ma ten monitor, więc ta rozdzielczość, to odświeżanie przy tym czasie reakcji w tej cenie naprawdę szkoda po prostu nie upgrade'ować, jeśli macie jakiś starszy monitor, widzicie, no jeszcze chwilkę pociągnie, to nie. Zdecydowanie po prostu warto też o monitorze pomyśleć, bo to jak wszyscy wiemy, zwłaszcza z Martino, monitor naprawdę dużo ma wpływu na to, jak się gra i jakie osiągi macie w grze, jeżeli mówię o waszym performance'ie.
Zdecydowanie. Dobry monitor, tak, dobra myszka, dobry komputer i dobra klawiatura. Po prostu, no, dobry monitor jest potrzebny.
Tak.
A jeżeli już o dobrociach mówimy, to czas na zestaw numer dwa, czyli ten zestaw, zestaw z średniej półki cenowej, tak możemy go e, nazwać. E, no i w jakiej kwocie się tutaj zmieścimy?
Celowałem w pięć tysięcy, nie udało się idealnie tutaj upolować tych, tej właśnie kwoty pięciu tysięcy, no ale to z czasem oczywiście te ceny fluktuują, więc możliwe, że za jakiś czas wejdziecie i ten zestaw będzie w niższej cenie, bo oczywiście ceny są dynamiczne. No i w tym przypadku duża bardzo zmiana, bo to jest zestaw taki optymalny, to moim zdaniem właśnie do rozgrywek esportowych, gdzie najwięcej zyskujemy, nie płacąc jeszcze przesadnie dużo.
Okej.
I tym razem poszedłem tutaj też w Intela. I to tej czternastej generacji czternaście tysięcy sześćset K F, bo jest naprawdę niesamowicie dobrze wyceniony. A powiem szczerze, że te problemy, które były w zeszłym roku jeszcze nagłaśniane, faktycznie się uspokoiły na nowych biosach, na nowych ustawieniach, na nowych partiach. No nie ma tych zgłoszeń kolejnych.
Tutaj potwierdzam, jestem użytkownikiem takiego procesora i faktycznie po aktualizacji BIOSu wszelkie problemy ustąpiły.
No właśnie, a ceny zostały niskie i mamy za tysiąc złotych procesor, który bije na przykład Ryzena pięć tysięcy siedemset X trzy D. Mamy procesor, który bez problemu rozprawia się w grach esportowych z Ryzenem pięć siedem tysięcy pięćset F, czyli tym bardzo popularnym, wcześniej też polecanym. No i też jest na nowszej platformie. Mamy D D R pięć, tutaj też już wrzuciłem, mamy tutaj łącznie trzydzieści dwa gigabajty się udało zmieścić, z wysokim taktowaniem, z niskimi opóźnieniami. Mamy też odpowiednie do tego procesora chłodzenie, tutaj niestety te Intele nadal troszeczkę się grzeją, więc no fera nie wystarczyłaby, jest Fortis wrzucony, a to wszystko jest opakowane z bardzo atrakcyjną kartą graficzną.
Mhm.
Tak jak już w zeszłym tygodniu, nie, miesiącu, mówiliśmy, że właśnie Nvidia coraz droższe, Radeony są tańsze, to to nadal postępuje. I zobaczcie, że macie za dwa tysiące dwieście niecałe złotych Radeona siedem tysięcy osiemset X trzy, nie X trzy, tylko <clears throat> już nie byłem w stanie wstrzymać, musiałem połknąć.
Mhm.
I jeszcze raz, karta graficzna. Mamy w tym przypadku kartę graficzną Radeona siedem tysięcy osiemset X T, czyli kartę, która do niedawna w zasadzie premierowo była za ponad dwa i pół tysiąca złotych, teraz kosztuje dwa tysiące dwieście, czyli w tym trendzie, gdzie wszystkie karty drożeją, nagle się okazuje, że te Radeony są coraz bardziej opłacalne. To jest w zasadzie bardzo blisko R T X-ów czterdzieści sześćdziesiąt Ti, zwłaszcza tych szesnastogigabajtowych, które są jeszcze droższe.
Okej.
A wydajność mamy nawet z tym ray tracingiem, którego i tak w esporcie nie używamy, wyższą.
Czyli tak, tutaj mamy kartę za dwa tysiące dwieście złotych, odpowiednikiem jest Nvidia czterdzieści sześćdziesiąt Ti, która kosztuje cenowym odpowiednikiem.
Cenowa. Cenowym odpowiednikiem. A jeżeli chodzi o wydajność, no to w grach esportowych możemy spokojnie mówić o czterdzieści siedemdziesiąt Super, czyli karcie za trzy tysiące złotych i ponad trzy tysiące trzysta takie sensowne modele.
Okej.
A na, tak naprawdę to czasem też doganiamy czterdzieści siedemdziesiąt Ti.
No dobra, czyli oszczędzamy na pewno tysiaka, jeżeli chcielibyśmy wybrać Nvidię o podobnej wydajności. E, Cały zestaw kosztuje pięć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych około.
Tak.
No i jakiej wydajności możemy się spodziewać?
No w tym przypadku, jak widzicie na wykresach, no jest naprawdę znacznie lepiej. Tutaj te trzysta sześćdziesiąt herców odświeżania w zupełności praktycznie w każdym tym podstawowym tytule sportowym osiągniemy i utrzymamy, nawet na tych bardziej wymagających mapach. No tutaj też właśnie zaletą jest ten procesor, który faktycznie dodaje sporo wydajności, zbliżając się, no wypadając gdzieś połowie między tymi topowymi X trzy D, nowymi, nowej generacji, a tymi wcześniej polecanymi standardowymi procesorami.
Mhm.
No i też karta graficzna, zwłaszcza ponownie w Call of Duty, no tutaj wzrost jest kolosalny, tutaj tak naprawdę bez problemu rozprawiamy się z siedemdziesiątką Ti Super albo z nowym czterdzieści, przepraszam, pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti. Także po prostu wyśmienity wybór właśnie do konkretnie tej gry, a w pozostałych grach i tak jest bardzo, bardzo opłacalny. Podobnie jak opłacalne pewnie będą Twoje peryferia.
Jak zawsze. Jeżeli mamy troszeczkę większy budżet, to tutaj możemy zainwestować również w lepszą myszkę i tutaj świetny produkt od znowu Dark Projecta. Dark Project wchodzi z nowymi myszkami. Jest to myszka Novus Wireless, myszka o znakomitym e-sportowym rozwiązaniu i jego e-sportowym sensorze, mianowicie trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć tutaj wjeżdża na rejony. No i tu już jest sensor, który jest no, absolutnie niezawodny, jeżeli chodzi właśnie o esport. Jedynym mankamentem może być to, że w przeciwieństwie do Logitecha G Pro, Superlighta dwójki czy największych producentów, no tutaj nie mamy kontaktowania z komputerem na poziomie ośmiu tysięcy herców, a na poziomie dwóch tysięcy herców. Natomiast na przykład w takim Fortnite tych ośmiu tysięcy herców i tak nie wykorzystamy, ponieważ zacznie nam lagować grę, więc to dwa tysiące jest w zupełności wystarczające w większości tytułów. No i przede wszystkim największa zaleta jest taka, że ta myszka kosztuje dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Moi drodzy, wireless, topowy sensor, dwa tysiące herców, odświeżanie w kwocie dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. No i tutaj Delikatnie detronizujemy Zircona trzynaście w tym momencie i faktycznie ten Novus będzie na pewno często polecany.
Zrobiliśmy test z tymi ośmioma gigahercami, no i faktycznie wyszło, że bez najmocniejszego procesora są no, straty tak naprawdę w F P S-ie, co niweluje sens stosowania takiego polling rate'u.
No są straty. Są straty i to nawet nie jest kwestia często pecetów, a samej optymalizacji gry i nieprzystosowania jeszcze tytułów e-sportowych do tego typu, do tego typu kontaktowania.
Może być. No więc takie topowe myszki to tylko do tych najbardziej topowych zestawów i też nie do każdej gry.
Przechodzimy do klawiatury i przestań mi marudzić, że brakuje tam klawiszy. E-sportowcy tych klawiszy nie potrzebują, potrzebują więcej miejsca na ruchy myszką. E, I tutaj jeżeli chodzi o tę klawiaturę, mamy Redragona w kwocie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, e, ale uwaga, jest to Redragon, który naprawdę szczyci się bardzo ciekawymi switchami, oczywiście magnetyczno-mechanicznymi, więc tutaj faktycznie e, mamy do czynienia z bardzo dużą szybkością tej klawiatury e, i mamy również do czynienia z e, kontaktowaniem jej na poziomie ośmiu tysięcy herców. Klawiatura przewodowa w bardzo atrakcyjnej szacie graficznej, ciekawie wyglądającej. Według mnie ten miętowo-biały układ zdecydowanie będzie pasował do większości biurek, ale oczywiście wersji kolorystycznych jest jeszcze kilka, więc jeżeli ten miętowy układ Wam nie pasuje, to możecie go sobie wymienić. Natomiast klawiatura bardzo ciekawa, w kwocie czterystu złotych zdecydowanie do rozwiązań e-sportowych.
A dlaczego ta w innym kolorze jest tyle tańsza?
Bo nie ma ośmiu tysięcy herców na przykład kontaktowania. Hmm. To jest ten sam case pewnie co z Dark Projectem.
No właśnie.
Przechodzimy do słuchawek i tutaj uwaga, będzie ciekawie, ponieważ jest Sony. Hmm. Sony InZone H trzy, słuchawki za trzysta czterdzieści dziewięć złotych z bardzo dobrą jakością grania. To hmm. uważam, że tutaj faktycznie Sony robi świetną robotę. Pozycjonowanie przeciwników też stoi na bardzo wysokim poziomie. Nie płacimy za te słuchawki miliony złotych, a jednocześnie dostajemy też dobry mikrofon i naprawdę świetną, świetne słuchawki nie tylko do grania, ale też do odtwarzania muzyki, do odtwarzania filmów, do tego, co po prostu robimy na naszych pecetach.
No jedno to, że są na kabelku.
No są na kabelku, niektórzy to lubią, niektórzy tego nie lubią. Ja na przykład wolę słuchawki przewodowe, więc co kraj to obyczaj. Masz jakąś cię-, ciętą ripostę, coś chciałbyś powiedzieć na temat tego, że lubię na kabelku? Peryferia za nami, czas na monitor.
No i monitor ponownie zdaje się, bo już któryś raz go polecamy. Monitor z zeszłego roku, jest to model od Della Alienware A W dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy z dopiskiem H F. To jest dosyć istotne, bo faktycznie tych rewizji było kilka, a ta faktycznie ma najnowszą matrycę Fast I P S, która daje ten niski czas reakcji, gdzie piksele faktycznie szybciej reagują, mimo że no nie jest to organiczny panel, ale dzięki temu też nie kosztuje majątku. Mówimy tu o cenie około tysiąc pięćset do tysiąca sześćset złotych, a dostajemy dwadzieścia cztery i pół cala, trzysta sześćdziesiąt herców odświeżenia, no i właśnie ten niski czas reakcji. Przy okazji też bardzo ładny wygląd, bo te monitory Della naprawdę dobrze wyglądają. Także no, optymalny wybór. Co prawda, no mówię, jest to Full H D, więc teoretycznie nie widzimy aż tyle detali co w Q H D, No ale też dzięki temu cena jest lepsza, a poza tym ten zestaw, który tutaj polecaliśmy, nie do końca za każdym razem będzie optymalny, żeby w Q H D uzyskać tą maksymalną wydajność, a jednak to jest priorytet, jeżeli chodzi o esport, żeby była natychmiastowa reakcja, co oznacza również właśnie jak najwięcej F P S-ów.
Zdecydowanie się zgadzam. Mam nadzieję, że zgodzę się również z wyborem zestawu numer trzy, zestawu najdroższego.
I to jest ciekawy przypadek, ponieważ tutaj nie będę Wam polecał zestawu części do zakupienia, ponieważ ciężko jest je dostać. Mówimy oczywiście o zestawie, który miałby być takim optymalnym, już niekoniecznie, ale po prostu maksymalnym zestawem, który pozwoli wykorzystać pełen potencjał gier e-sportowych, również w tych wyższych rozdzielczościach, ale też tych bardziej wymagających gier e-sportowych, bo na takich się obecnie nie skupiamy, ale wiemy, że istnieją.
Mhm.
Jak chociażby uwielbiany przez Ciebie Tarkov, który potrafi zajechać nawet najmocniejsze sprzęty.
Zgadzam się.
Także tutaj zdecydowanie, jeżeli chcecie grać na najwyższym poziomie, trzeba troszeczkę dopłacić. No ale właśnie, gdybyśmy mieli polecić zestaw z nowym R T X-em pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, no to się okazuje, że ciężko jest go dostać, a jak już się uda go gdzieś zamówić, nawet u nas w Komputroniku, no to jest wyceniany na kwoty takie troszkę odbiegające od M S R P, no co oczywiście wynika z problemu z dostępnością. Ale jest lifehack. Lifehack, który Wam teraz sprzedamy, mianowicie te karty w dobrej cenie trafiają do gotowych zestawów. I dlatego właśnie mamy Komputronik Ultimate R siedemset siedemdziesiąt, wersja L zero jeden, to jest akurat podstawowy wariant, ale tych numerków po L jest jeszcze więcej.
Okej.
Możecie sobie skonfigurować, ile chcecie pamięci, jaki chcecie pojemny dysk.
Szczerze, chcesz mi powiedzieć tak, nie chciało ci się zrobić trzeciego zestawu dla widza?
No nie da się, no. No.
Nie chciało ci się, tak? Nie chciało i mówisz, dobra, machnę gotowca.
Zobaczcie, mamy dwanaście tysięcy, owszem, dużo, nie powiem, że to jest mała kwota, to jest duża kwota jak za komputer z kartą z średniej półki, tylko jak sobie wszystko podliczymy, mamy tutaj też Ryzena tego poprzedniej generacji topowego X trzy D siedem tysięcy osiemset, mamy tutaj trzydzieści dwa gigabajty bardzo szybkiej pamięci, porządną, solidną płytę główną, mamy też odpowiedniej jakości dysk i tak dalej. Wszystko jest na bardzo fajnym poziomie, on też się świetnie prezentuje, też to widzicie w tej chwili, to jest ta nowa budowa Phantexa, czyli takie z trzech stron zrobione akwarium.
Mhm.
Także nie tylko właśnie jakość wykonania, solidność, ale też wygląd naprawdę na wysokim poziomie. I te komponenty są dobrze dobrane. To serio jest zestaw, który bym był w stanie polecić, tylko że problem z tym, że gdybym miał go polecić jako części, to by to wyszło drożej.
Okej.
A za gotowca płacicie w tej chwili mniej.
Dobra, więc mamy idealne rozwiązanie, bo mamy dostępne części, mamy wszystko złożone od ręki, wysłane i tak naprawdę plug and play. Bardzo mhm. często e, widzowie spierają się w komentarzach albo piszą, że przecież gotowce są kompletnie nieopłacalne, e, bo się przepłaca. Tutaj nie przepłacamy, mało tego, oszczędzamy nawet, można byłoby powiedzieć. E, A dodatkowo dostajemy te najważniejsze rozwiązania, które są w gotowcach, czyli w momencie, kiedy coś Wam się z P C-tem stanie, to po prostu go pakujecie, odsyłacie na serwis i po paru dniach przychodzi naprawiony. Komputer przychodzi z zainstalowanym systemem, no chyba że nie wybierzecie tej opcji. No i oczywiście przychodzi do Was już złożony, gotowy, pachnący i gotowy do grania.
Tak, no i jeszcze jest opcja wykupienia dodatkowego supportu telefonicznego, także no po prostu jest więcej możliwości.
Taki komputer też po prostu no jest, macie gwarancję, że wszystko będzie tutaj współgrać ze sobą i co więcej, też go przetestowaliśmy, bo tak się składa, że gdzieś tutaj ostatnio leżał sobie w studio, jak przechodziłem, więc go znalazłem i przetestowałem właśnie na potrzeby tego odcinka, także wyniki widzicie w tej chwili na ekranie. No jest totalna anihilacja, jeżeli chodzi o poprzednio pokazany zestaw, z wyjątkiem Call of Duty. <laughs> Tutaj te zestawy bardzo podejrzanie blisko siebie wypadają.
Okej.
No Nvidia nie umie w Call of Duty. Więc jakby jeżeli na tej grze się skupiacie, to bym i tak zdecydowanie poczekał właśnie na premiery nowych Radeonów i zobaczymy, co one pokażą, bo mogą pokazać bardzo dużo w bardzo dobrej cenie, ale tutaj no, na razie nie wiemy.
Mhm.
No tak, także podsumować można to, że dostajemy po prostu zestaw, który jest bardzo przyszłościowy, na tym pogracie nawet te najbardziej wymagające gry sportowe, a także też te gry nie tylko esportowe. Umówmy się, że tutaj nowy Indiana Jones czy troszkę starszy Alan Wake, to wszystko będzie śmigać nawet z pełnym path tracingiem w rozdzielczości Q H D.
No to jest miód na moje uszy, naprawdę brzmi to świetnie. E, czy monitor e, wybombi mnie w kosmos znowu?
Mhm.
dziesięć tysięcy teraz monitor? dwadzieścia?
Nie, bo zobacz, że nowe O L E D y są coraz tańsze.
O kurczę, no super, no ile?
Ja myślę, że takim O L E D sam mógłbyś mógł się zainteresować. Mamy nowego L G za cztery tysiące, ale to jest o ponad tysiąc złotych mniej niż poprzednio, takiej klasy monitor.
Ile? Okej, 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 to już mnie zaciekawiłeś teraz. Słucham.
Mamy tutaj dwadzieścia siedem cali, w zasadzie to jest dwadzieścia sześć i pół cala, ale markują jako dwadzieścia siedem, które oferuje czterysta osiemdziesiąt herców odświeżania w Q H D. Czy mamy już tą optymalną do wszystkich gier rozdzielczość obecnie? Zwłaszcza, że jeszcze używacie D L S S, które na tych kartach właśnie, o tym nie wspomniałem, ale jeżeli chodzi o upscaling w samym komputerze, to jest niebo a ziemia, jeżeli chodzi o F S R, przynajmniej w obecnej wersji. Także możemy jeszcze tą wydajność podnieść bez straty na jakości obrazu. Natomiast mamy natychmiastowy czas reakcji w tym monitorze, mamy kosmiczne odświeżanie, po prostu wszystko dzieje się natychmiastowo. Obraz możesz sobie sondować lewo, prawo i wszystko widzieć, co się dzieje po drodze. Nic się nie rozmazuje.
Dobra.
Także to jest kolosalna przewaga właśnie w grach esportowych. To nie jest fanaberia, że o, ładniejsze kolorki, wszystko ładnie wygląda, się świeci. Nie, nie, to jest naprawdę realna przewaga w grach esportowych właśnie taki O L E D-owy panel.
Tu mnie troszeczkę zaskoczyłeś e, przede wszystkim parametrami tego czterysta osiemdziesiąt herców w kwocie czterech tysięcy złotych na OLEDzie. E, no, e, brzmi naprawdę ciekawie.
No, także mówiłem. Rozbij skarbonkę. Wy też możecie rozbić skarbonkę.
Droga żono, kupujemy nowy monitor.
I to chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że zestawy Wam się podobały. Natomiast zanim się faktycznie pożegnamy, chciałem zapowiedzieć, że będą zmiany i oczekujemy od Was jakiejś tutaj reakcji i wskazania nam, jaką grą mamy się zająć, ponieważ chcemy teraz przejść do polecania zestawów konkretnie do jednej gry. Różne segmenty, różne ustawienia do jednej konkretnej gry i tak co miesiąc będziemy sobie inną grę brać na właśnie tapet i ją analizować.
Dokładnie. Dopóki nie nastąpi rewolucja w premierach, to faktycznie chcemy skupić się na konkretnych tytułach, więc jeżeli chcecie Fortnite'a, piszcie i głosujcie na Fortnite'a. Jeżeli chcecie, żebyśmy najpierw widzieli C S A, głosujcie na C S A. Wiecie, co macie robić. Zostawcie też łapkę w górę i zasubskrybujcie koniecznie kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka z tej serii. A my się na dzisiaj żegnamy. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.